Połączyłam się dzisiaj z dr Grażyną Pająk.
Super.
Dzień dobry, pani Grażyno.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Przypomnę, bo od jakiegoś czasu oczywiście ze sobą współpracujemy. Pani Grażyna jest biologiem i naturoterapeutką. Również zajmuje się bardzo ściśle dietetyką. Będziemy o tym dzisiaj mówić, ale zacznijmy od tego, że zastałam panią nie w Polsce, ale wraz z córką podróżujecie po Anglii. W tej chwili jesteście w Londynie.
Tak, jesteśmy w Londynie. Przyleciałyśmy właściwie dzisiaj, mamy zostać do niedzieli. I właściwie już dzisiaj zobaczyłyśmy kolosalną różnicę w produktach, które są na rynku, ponieważ chciałyśmy zobaczyć, jak wygląda przeciętne żywienie dostępne na rynku. I okazuje się, że Anglicy zaskoczyli mnie, dlatego że jest bardzo dużo produktów bezglutenowych, doskonale przygotowanych, nieprzetworzonych, które można spokojnie nabyć w trakcie będąc w mieście, żeby się posilić, zjeść. Są to rzeczy zdrowe, rzeczy właśnie spełniające jak gdyby wszystkie niezbędne potrzeby w tej chwili, żeby regenerować organizm.
Czy można powiedzieć, że Anglicy są bardziej świadomi zdrowego żywienia niż Polacy czy Amerykanie?
Myślę, że trudno ująć to w ten sposób, dlatego że wiele osób nie jest świadomych, jak powinno się właściwie odżywiać. Mają większe możliwości. Na pewno te trendy są już znacznie dłużej niż u nas i są też producenci, którzy produkują tą naturalną żywność. Byłam zaskoczona, jak zobaczyłam na przykład chipsy z suszonych warzyw, bez kwasów tłuszczowych trans, bez glutenu, bez dodatków.
Mhm.
Takie, o które u nas jeszcze wciąż w Polsce jest trudno, a nawet jeżeli się pojawiają, to i tak mają te niewłaściwe składniki. Natomiast w Anglii muszę przyznać, że podobną sytuację widziałam zresztą w Nowym Jorku już 4 lata temu. Byłam też zaskoczona trendem, który jest i możliwościami, które mają Amerykanie. Jednak nie wszyscy na to zwracają uwagę i nie wszyscy właściwie wiedzą, jak mają się odżywiać. W tej chwili, jeżeli chodzi o dietę, jest tak olbrzymie zamieszanie, co jeść, jak jeść, że nawet jak są właściwe produkty na rynku, to i tak nieliczni z nich korzystają, bo nie wszyscy wiedzą, że właśnie te dla nich są dobre.
I prawdopodobnie dlatego powstała Akademia Zdrowia. Wraz z córką Agnieszką jesteście założycielkami tejże.
Tak, Akademię Zdrowia DGD założyliśmy w zeszłym roku. Nagrałyśmy 3 filmy, które pokazują, jak właściwie się odżywiać. W drugim filmie można zobaczyć, posłuchać, jak odżywiać się przy problemach nowotworowych i jeszcze jeden odcinek mówi o tym, dlaczego powinniśmy unikać glutenu i jak mamy sobie pomóc przy różnego rodzaju problemach zdrowotnych. Ponieważ zainteresowanie było bardzo duże, Stworzyłyśmy crowdfundingowy projekt Polak Potrafi i tutaj osoby współfinansujące, pomagające nam w tworzeniu tego projektu, zadają wiele pytań również, pomagają nam w tworzeniu trzech serii filmów, które chcemy nagrać. Mianowicie pierwsza seria będzie to program Grażyna do kwadratu, czyli moje rozmowy z Grażyną Dobroń na temat zdrowia i pytania, tematy, które właśnie podpowiadają nam jeszcze dodatkowo współtwórcy jak gdyby, będą odpowiedzią, to znaczy na te pytania będziemy odpowiadać w filmie. Dodatkowo drugi film będzie pod tytułem Każdy kęs ma znaczenie. To jest film, gdzie będziemy mówić o jedzeniu i porządkować jak gdyby całą wiedzę odnośnie jedzenia. Trzeci odcinek serii to są trzy tematy 3G, mianowicie bez glutenu, bez kwasów tłuszczowych i bez cukru. I wszystkie te filmy będą nagrane na DVD, czyli będzie to można w postaci audiobooka odsłuchać spokojnie, sprezentować komuś. Będzie to takie kompendium wiedzy.
Rozumiem, że wszystkie informacje można znaleźć na waszych stronach internetowych.
Tak, wszystkie informacje można znaleźć na naszych stronach internetowych, na stronie slowfoodlife.com, na stronie idrgrace.com, czyli tam się pisze idrgrace w tym momencie com i na stronie Polak Potrafi.
Ale wracając do Londynu, bo jak wspomniałyśmy na początku naszej rozmowy, wraz z córką właśnie od dzisiaj tam gościcie. Spróbujmy jeszcze porównać żywienie tego kraju z tym, co już jakby najbardziej pani jest znane, czyli innej części Europy.
Muszę przyznać, że Londyn zrobił dzisiaj na mnie bardzo miłe wrażenie, bardzo mnie zaskoczył, dlatego że kilka lat temu w Londynie nie było takich możliwości. Tak naprawdę nie było co wybrać z właściwego żywienia. Natomiast w tej chwili wydaje mi się, że Londyn wraz z Paryżem przodują. Jeżeli porównamy kraje Europy Wschodniej, tutaj jeszcze jest wiele do zrobienia, chociaż już zaczynają, małymi kroczkami zaczynają pojawiać się sklepy różne ze zdrową żywnością, ale wciąż jeszcze ta wiedza jest taka bardzo chaotyczna. No niestety dotąd, dopóki sami nie zwrócimy uwagi na to, co powinniśmy jeść, co powinniśmy wybierać, Nikt nam nie pomoże. Natomiast koncerny same się bronią, w związku z czym chaos wiedzy jest duży, ale przede wszystkim ograniczenie chemii, ograniczenie kwasów tłuszczowych trans, ograniczenie węglowodanów, o czym nareszcie zaczęto mówić, bo tak naprawdę proszę zwrócić uwagę, że mówiliśmy o tym, że tyjemy po tłuszczach dużej ilości jedzenia, a nie po węglowodanach.
Mhm.
W tej chwili niedawno właściwie obalono tą wiedzę. Okazuje się, że przede wszystkim węglowodany maksymalnie przetworzone nas tłuczą, natomiast odpowiednia ilość tłuszczu, właściwe odżywianie, duża ilość warzyw, ale z niską ilością glukozy pozwala nam regenerować organizm.
I w dalszym ciągu na polskich stołach królują pierogi i bigos. To jedzenie, nie mówię, że nie jest smaczne, ale niekoniecznie dla nas dobre.
To jedzenie w sumie nie jest takie złe, ale w momencie, kiedy mamy naturalne składniki, czyli w momencie, kiedy mamy bigos z dobrym mięsem, a nie mięsem napompowanym sztucznymi składnikami, wtedy, kiedy nie mamy za dużo tego niewłaściwego tłuszczu, to normalny, klasyczny bigos był całkiem dobrym pożywieniem, z tym, że nie dla każdej osoby, bo my staramy się każdą osobę wrzucić do jednego garnka.
Mhm.
Natomiast proszę zwrócić uwagę, że są osoby, które potrzebują znacznie więcej warzyw i o wiele mniej białka i są osoby, które potrzebują o wiele więcej białek i tylko węglowodany, które nie mają, nie ułatwiają, nie uwalniają nam tego cukru tak szybko. W momencie, kiedy dobieramy sobie tą dietę właściwie, to czujemy się zupełnie inaczej. Musimy tylko pamiętać o tym, że produkty nie mogą być maksymalnie przetworzone, bo co z tego, że my jemy na przykład mięso, które jest napompowane glutenem. I wtedy zaczynamy chorować. W tej chwili z kilograma mięsa robi się średnio przecież 2,5 kilograma mniej więcej wędlin. Ta cała chemia dodana nam szkodzi. To nie samo dobre mięso wtedy, kiedy go zjemy w odpowiedniej kompozycji. I z drugiej strony oczywiście węglowodany też są niezbędne i korzystne, ale nie mogą być maksymalnie oczyszczone, maksymalnie przetworzone, nie mogą mieć dodawanej dużej ilości cukru, mleka w proszku, suszu jajecznego, bo to wszystko nam właśnie szkodzi. I to wszystko chcemy zawrzeć w tych wszystkich programach Akademii Zdrowia.
Ja chciałam serdecznie podziękować za dzisiejszą rozmowę. Spotkamy się oczywiście z panią doktor Grażyną Pająk nie raz, a tymczasem odsyłam raz jeszcze na wasze strony internetowe.
I drgracie.com, slowfoodlife.com i strona Polak Potrafi.
I dziękuję serdecznie. Moim gościem była dr Grażyna Pająk, biolog, naturoterapeutka. Dziękuję pani Grażyno raz jeszcze, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo również Państwu.